Właśnie cierpienie i nieszczęście. Jakby dwa strony tego samego medalu.
Bo samo piękno samo w sobie nie posiada wartości przeciwnych.
No nie, jest brzydota.
No ale to jest cytat księdza Tischnera. Słowa księdza Tischnera.
Można było powiedzieć brutalnie, patrz mnie, ale nie dotykaj mnie. Patrz na mnie, ale nie dotykaj mnie.
Aha, to było, że zbliżając się do tego piękna coraz bardziej, bo ono kusi, i no to wtedy, jeżeli się zbliżymy za bardzo, to ono nas odrzuci. I wtedy cierpimy przez nie. A jeżeli jesteśmy w odległości jakiejś, bo do piękna nie powinno się zbliżać, to wtedy jesteśmy szczęśliwi.
Ja to całkiem inaczej rozumiem. Naprawdę, bo ja to rozumiem tak, ty stoisz, chłopak do ciebie idzie jako do piękna, tak? Ty go odrzucasz i on to ma cierpienie. No to tak, piękno i cierpienie, nie?
Tak. O to chodzi.
Tak to ja rozumiem.
I idzie do pana Kazimierza do dobra.
I idzie do mnie jako do dobra.
Więcej.
I dlatego 1,5 punktu.
Patrz mnie i nie ruszaj mnie. 1,5 punktu.
Proszę.
Prosimy uczestnika numer 5 o odczytanie ostatniego pytania w tej turze.
Myślę, że 8.
Nie ma. Dobry wybór. Naprawdę dobry wybór. Wybór lajski.
Próbując dotrzeć do istoty dobra i natury zła, ksiądz profesor Józef Tischner chętnie przywołuje w swych rozważaniach symbolikę dwóch bohaterów mitologicznych, Edypa i Prometeusza. Wyjaśnij, do czego służy księdzu profesorowi analiza losów tych dwóch bohaterów mitologicznych. Jaką prawdę o ludziach, o ludzkim dramacie niosą ich dzieje. Ksiądz Tischner przywołuje Edypa i Prometeusza w swoich rozważaniach o symbolice dobra i zła, ponieważ ci bohaterowie dążyli do dobra, ale jednak zostało ich zło. Zostali skazani na zło.
Czym różnią się te dwie postawy? Co one symbolizują? Jedna różni się od drugiej. Edyp i Prometeusz. Pamiętasz mity?
Postawa prometejska jest bezinteresowna.
Jeden i drugi zostaje pokonany przez zło.
Tak.
Na czym polega różnica między właśnie doświadczeniem zła przez Edypa i na czym polega to doświadczenie zła w przypadku Prometeusza? Skąd bierze się to zło u jednego i drugiego?
Z tego, że dążyli do dobra. A mimo to ich zostali skazani na zło.
Ale jest taka istotna różnica między nimi. Prometeusz co zrobił?
Żył w niewiedzy.
Co zrobi Prometeusz w tym micie? Pamiętasz? A Edyp?
Właśnie nie do końca.
Nie do końca. No właśnie, dlatego też będzie problem z tym.
Dlatego mam trudności z pytaniem.
To są dwa bardzo ważne mity.
Ale pustka w głowie. Stres.
I co dobro na to? <laughs> No tak, czyli do zła teraz odwołujemy się.
Mhm.
O, to jest dobry się. Tak. Pół punktu, niech będzie.
Osiągniesz wiele. Znajdziesz na tej jednej z dróg i kobiet śmiech, i forsy huk, choćby cię kląć świat cały miał, lecz w oczy nikt nie będzie śmiał. Chcesz łatwo żyć, to dalej idź, idź taką drogą. I nim nieraz nie sto osiągniesz to, mój przyjacielu. I nim przetarty szlak wybierzesz, jak wybrało wielu. I nim w świat wejdziesz ten, by podług cen pochlebstwem płacić, choć raz, raz pomyśl, czy czegoś nie tracisz.
Bo przecież jest nie jeden szlak, gdzie trudniej iść, lecz idąc tak, nie musisz brnąć pochlebstwa dym i karku wiąć przed byle kim. Rozważ tę myśl, a potem idź, idź swoją drogą.
Myślenie filozoficzne naprawdę znakomite. Także gratulacje dla Was i dla Waszych opiekunów, dlatego że książki księdza Józefa Tischnera czyta się bardzo fajnie. Natomiast zrozumieć i powiedzieć później swoimi słowami to, co on napisał, to już jest wyższa szkoła jazdy. A wyście to przeskoczyli. Także naprawdę, jeżeli chodzi o przygotowanie wasze, chapeau bas, naprawdę. Oklaski dla nich. Naprawdę oklaski. I tutaj i spostrzeżenie jeszcze tutaj pana Kazimierza jest takie, że co niektórzy otrzymali takie, wylosowali takie pytania, bardzo trudne. I ja też się do tego przyczyniłem później, jeszcze drążąc po prezentacji niektóre problemy. Czyli ja, jeżeli tutaj mógłbym wszystkim dać pierwsze i drugie miejsce, to bym to zrobił, no ale tutaj sekretarz jednak pilnuje i nie mogę tego uczynić. Jeszcze raz gratuluję wiedzy waszej i dalszego takiego rozwoju, bo jak ksiądz Józef Tischner mówił, należy meblować przede wszystkim głowy, a więc uczyć się myślenia, co wy zrobiliście naprawdę na szóstkę. Jeszcze raz gratulacje.
Prosimy jury o ogłoszenie wyników dziewiątego konkursu Tischerowskie Ślady.
Tak jest. Aha. Czyli najpierw mówię, że poziom był bardzo wyrównany. Dlatego też po podliczeniu skrupulatnym piąte miejsce Natalia Klepacz, 23 Liceum Ogólnokształcące imienia księdza profesora Józefa Tischnera w Łodzi. Gratuluję. Czwarte miejsce Wiktoria Zborowska, pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Marcina Wadowity w Wadowicach. Trzecie miejsce Dominik Klimowski, Zespół Szkół nr 3 imienia księdza profesora Józefa Tischnera w Wadowicach. Gratulacje.
I pierwsze miejsce. Nie, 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 bo jak przeczytam drugie, to już będzie wiadomo, kto ma pierwsze. Czyli jeżeli przeczytam pierwsze, to o to tutaj chodzi już. Ewelina Kozik, Zespół Szkół nr 3 imienia Wadowice. Gratulacje. I drugie miejsce przegrałaś tylko, to chyba moja tutaj zasługa tego, taka negatywna bardzo, połową punktu. Joasia Piskosz, Piąte Liceum Ogólnokształcące imienia Witkowskiego w Krakowie. Gratulacje.
Mikrofon nie słychać.
Tak, wiem, już działa. Zapraszam wszystkich finalistów na scenę. Zapraszam pana i witam, może zacznę od tego. Witam serdecznie pana starostę powiatu wadowickiego, pana Jacka Jończyka, który w międzyczasie przybył do nas. Nie chcieliśmy przerywać. Zapraszam pana starostę na scenę. Zapraszam pana rektora, jego eminencję rektora Marka, profesora doktora habilitowanego Marka Pałasińskiego. Zapraszam pana Kazimierza. Całe jury zapraszam na scenę do wręczenia nagród. Zapraszam zdobywcę piątego miejsca. Piąte miejsce. Nagrody ufundowane są przez, oczywiście 4 miejsca to są indeksy, a nagrody są ufundowane przez Zarząd Powiatu Wadowickiego, firmę JAW Kraków i momencik, zaraz będziemy wręczać.